No, jeszcze wracając do typów i przyszłych meczy w Lidze Mistrzów i w Lidze Europy.
O właśnie, bo ja nawet tutaj par nie znałem w Lidze Europy, proszę, tu elegancko rozpisane są.
A widzisz, a tutaj jest podpowiedź na karteczce.
No właśnie, właśnie. No to co, ja tu bym postawił mimo wszystko
Anży Newcastle, jak dla mnie to jest taka jedna z ciekawszych par.
równa. No, jedna z równiejszych.
I Tottenham Inter.
O, Tottenham Inter, no.
To jest też taka para Champions League.
No to ja uważam, że jak Tottenham podejdzie poważnie, to rozbije Inter. I to tak wyraźnie.
A Steaua Chelsea. Jak dla mnie też całkiem ciekawe i Stuttgart Lazio.
No, nie, dla mnie Lazio jest mocniejsze dużo od Stuttgartu, jeżeli Lazio, mówię, a Lazio widać poważnie podchodzi do tych rozgrywek, powinno ich rozbić w pył, moim zdaniem Lazio.
Całkiem ciekawe spotkania.
Zenit tak samo powinien sobie poradzić z Bazyleą. No, fakt, że Dnipro też miało sobie.
Pilzno Fener.
Pilzno, jak dla mnie właśnie Pilzno.
Z Fenerbahce Pilzno zdecydowanie mówisz.
Tak, bo Wiktoria Pilzno, no spręża się na te rozgrywki. No Fenerbahce też się nie położy, wiadomo, ale Pilzno jest dosyć mocne właśnie. Pamiętam ich dobrych występów, znaczy dobrych, relatywnie dobrych jak na grupę w Lidze Mistrzów, gdzie tam grali z Milanem, z Barceloną, no przyzwoicie sobie radzili, jak na takie właśnie, jak na takich przeciwników. Przeszli też wtedy z trzeciego miejsca do Ligi Europy, wyprzedzając Borysów, gdzie przegrali w pierwszej fazie pucharowej Schalke po dogrywce, więc no już wtedy pokazali się z dobrej strony. Teraz jak widać są jeszcze mocniejsi, rozbili Napoli i myślę, że z Fenerbahce też sobie po zaciętej walce poradzą.
Kazań znowu jedzie do Hiszpanii, tym razem do Walencji.
No właśnie, no to taki ciekawy mecz też, ciekawy, no.
Levante. Levante, Rubin Kazań. Nie wiem, czy tutaj Levante nie zepchnie się bardziej niż Atletico.
Znaczy ja myślę, że Atletico Kazań u siebie to mógł być taki wyskok jednorazowy Kazania, bo już w drugim meczu przegrali 1-0 z Atletico i że właśnie teraz bym na Levante jednak obstawił. No i na Benfikę, zdecydowanie na Benfikę z Bordeaux, zdecydowanie.
Benfica z Bordeaux. A Bordeaux nic nie zagrało. A Bazyla Zenit. A jeszcze należy wspomnieć o tym dwumeczu Zenitu z Liverpoolem.
Zenit, jednak Zenit. No na bramki Zenit przeszedł na wyjeździe.
A nie wiem, czy widziałeś mecz drugi w Liverpoolu. Nie widziałeś? Aj, kurna, cóż tam się działo? Super, super naprawdę występ Suareza, który pomimo tego, że wielu fachowców, wielu kibiców mówi, że on strasznie aktorzy, gra brzydko.
No ale jest dobrym piłkarzem, no jakby nie grał, no.
Znaczy brzydko w sensie, że zaczepia innych zawodników, powoduje faule, tam staje innym zawodnikom na plecy jak Pepe. To w tym meczu naprawdę dwie fenomenalne bramki, jeszcze przy wyniku 3-1 dla Liverpoolu. Bardzo fajny strzał oddał Steven Gerrard, ale wybronił, bodajże Małafiejew tam bronił, czy Akinfiejew, nie wiem.
Mhm. Chyba Małafiejew bronił.
No ale, a jeszcze błąd Carraghera przy bramce na 1-0.
No, Jamie Carragher jeszcze gra, to już myślałem, spodziewałbym się raczej, że jego nekrolog przeczytam w prasie szybciej, aniżeli go zobaczę jeszcze na boisku.
<laughs> I to w pierwszym składzie. No nie, no nie mów, no ostatni sezon, no Jamie.
Zadziwiają mnie jeszcze niektórzy zawodnicy tacy czasami.
No to jeszcze powinieneś się zdziwić z Scholesem i Giggsem w Manchesterze.
Nie, no Scholes, Giggs to akurat wiem, że tam są nieśmiertelni, ale że Carragher jeszcze coś próbuje tam chałturzyć, to nie wiedziałem.
To jeszcze ci podpowiem, że Brad Friedel jeszcze gra w Tottenhamie.
A tak, Brad Friedel to zasłużona marka w końcu.
No a pary w Champions League.
Nie, Champions League tutaj to masz włoską. Coś się tu w papierach nie zgadza.
Champions League, no tutaj.
No ale w Champions League to przecież jeszcze są rewanże, to jeszcze nie ma się co nad parami tutaj rozwodzić.
Są. No mówię o rewanżowych meczach.
No to tak jak powiedziałem, no trzy mecze są rozstrzygnięte. No, żeby nie Barcelona, to bym powiedział, że cztery, no ale że to Barcelona, to nie powiem, bo tutaj jeszcze różnie może być.
To nie mów.
No a poza tym co, no.
Nie, wszystko jest.
Schalke będzie ciekawy mecz z Galatasaray na pewno. Bo tutaj nic moim zdaniem jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
A Schalke z Galatasaray wcale nie musi mieć większości na trybunach Schalke.
No ta turecka tam no już nawet nie można mówić mniejszość solidna w Niemczech.
A tak.
Za chwilę to będzie większość być może. I poza tym co tu jeszcze?
Ostatnio słyszałem taką anegdotę, że dwóch Turków jedzie autobusem w Berlinie i no, rozmawiają między sobą. Jeden mówi do drugiego: ty słyszałeś, że nas tutaj już jest 2 miliony? A taka babcia stoi obok: no Żydów też przed wojną tylu było.
No tak, no ale teraz już wątpię, żeby taki porządek nimi zrobili. Ale co tu dalej? No najciekawiej to chyba się w Manchesterze zapowiada starcie, no bo bardzo, bardzo wyrównane dwie drużyny.
Z Realem Madryt, dokładnie. No jeszcze Dortmund Szachtar.
Bardzo wyrównany, no remis.
Ciekawe, jaki mecz pokaże TVP.
A nie, tym razem we wtorek będzie pewnie mecz, więc już nie będą mieli wyjścia.
Ajajajajaj, nie zobaczę Dortmundu w akcji.
Tym razem pewnie będą zmuszeni do pokazania czego tutaj Barcelony z Milanem, myślę, no, najprędzej.
Mam nadzieję.
Barcelony z Milanem, tak by wypadało, bo chyba środowe mecze zawsze TVP pokazywało, tak.
Tak.
No.
Na MK mnie nie stać.
Ale nie, bo teraz to jest tak rozłożone, że grają po dwa mecze, tak?
No tak.
Nie od razu cztery.
Jest wtorek, środa, wtorek, środa.
No ale to i tak we wtorek będzie grała teraz Borussia z Szachtarem, więc nie pamiętam, kto tam będzie grał. No tak, Milan-Barcelona też był w TVP, to nie, przepraszam, czyli tutaj jakiś inny mecz będą musieli.
Tutaj jest środa, tutaj jest wtorek. To Arsenal Bayern albo Porto Malaga.
No to ja już bym wybrał Malaga-Porto, no bo...
A tutaj Celtic Juve i Valencia PSG. Ja bym wybrał Valencia PSG Valencia i Malaga Porto.
No ja też, no zdecydowanie, no jak jest. Na szczęście w Juventusie ani w Celticu tam chyba Załuska już na ławie nie siedzi, nie? Czy jeszcze tam siedzi, no ale mam nadzieję, że się tym nie pokierują przy wyborze meczów tam.
Chyba siedzi. Chyba siedzi.
Tak to była porażka.
O, jeszcze jakby pokazali, to mogliby Magica Żurawskiego. Magic oczywiście w dużym cudzysłowie.
No ale kiedy to było, <laughs> kiedy to było, nie?
No jak jeszcze strzelił chyba w lidze szkockiej komuś 4 bramki.
No tak, no, Dunfermline pewnie u siebie, no.
Albo jakiemuś Inverness.
A wtedy to what a goal, Magic Żurawski. Tak.
No, kiedyś to był dobry zawodnik, wiadomo.
O, chyba jeszcze za czasów Lecha i Wisły.
No, głównie. Co tu dalej mamy?
Przejdźmy do kolejki.
Weekend i...
No, typy nasze weekendowe może je od razu tak połączymy z kącikiem bukmacherskim.
No, tak, no trzeba, no co, w Polsce, no dwa takie pewniaki się nasuwają, ale kurs będzie nędzny, Lech i Legia, no u siebie tutaj, przeciwnicy mizerni.
Z Polonią Lecha. No, Polonia jest dosyć wysoko w tabeli. Nie wiem, czy tutaj nie będą się kierować.
No ale co im po tej tabeli, no jak tam, nie zapominaj, kto tam robił punkty na jesieni, no teraz to już tam nie ma.
Teodorczyk jest już w Lechu.
No właśnie, <laughs> i to w dodatku na ławce jest w Lechu, że
A nie wiem, czy nie ma Teodorczyk takiej klauzuli, że przeciwko Polonii nie może zagrać.
nie może, nie może, owszem, więc tym bardziej nie wyjdzie. No ale tam Bartek Ślusarski się odrodził trochę niespodziewanie.
<laughs> Bardzo się odrodził. Taka trzecia młodość, bym powiedział. On tam w Krakowie miał chyba drugą.
<laughs> Możliwe, możliwe. No i co tu poza tym? O, ciekawe jak Podbeskidzie w Krakowie, bo wcale nie są na straconej pozycji po tej pierwszej kolejce.
A to nie.
Wisła nic nie grała, a Podbeskidzie, <coughs> przepraszam, bardzo przyzwoicie.
Jak dla mnie? O jak w Wiśle Kraków znowu ten...
Więcej niż przyzwoicie, świetnie wręcz.
Kto tam prowadzi tą Wisłę teraz?
O, żebym ja to wiedział teraz, to ja...
Nie Drumlak, tylko ten drugi taki.
A nie Tomek Kulawik tam jeszcze siedzi na ławce, tak?
O, Kulawik, właśnie.
No.
Ja ich zawsze myliłem, Kulawika z Drumlakiem.
No nie, Paweł Drumlak Pogoń Szczecin.
Nie wiem czemu. Nie wiem czemu, ale jakoś tak miałem. No i jeżeli wystawi w bramce Miśkiewicza, szukając szczęścia, tak jak w zeszłej rundzie, to tutaj Podbeskidzie ma szansę, ma szansę. No ale dla mnie jeszcze ciekawy mecz Ruch Widzew i tu wcale Widzew nie musi być, wiesz.
Nie, Ruch Widzew to jak dla mnie taka trąca mi to padaczką ligową, tą totalną.
A Piast Zagłębie.
No tutaj ciężko, no Polska Liga jak wiadomo to jest jedna z cięższych lig do obstawiania, więc <laughs> tu bym się nie podejmował.
Do obstawienia, tak.
Jeśli już to jeszcze na Górnika bym tutaj zaryzykował z Jagiellonią.
Z Jagą? No Jaga strasznie źle zaczęła. Źle zaczęła.
No tak, tam to Tomek Hajto pewnie tam się troszkę mu zdenerwował, no, dosyć impulsywny facet.
Nie wiem, czy
Pewnie w szatni parę mocniejszych słów poszło, może i ze dwa krzesła jakieś rozbite zostały.
już na ławce w trakcie meczu z Podbeskidziem, nie wiem, czy oglądałeś.
Nie, no przestań, no wyglądam na człowieka, który się katuje o 13:45 meczem Podbeskidzie Jagiellonia.
Można było wyczytać z ruchu. Ja to poobiednią drzemkę wtedy notuję, jak oglądam takie mecze.
No właśnie.
<laughs> Ale można było wyczytać z ruchu warg Tomka Hajty, że jest źle, tak to delikatnie powiem.
No to tak samo z ruchu warg prezesa Leśnodorskiego się dało wyczytać, że jest źle, nie wiem czy zauważyłeś.
Było, no. No nie przytoczymy tych słów, ale...
No ale teraz Legia, no musi, no nie, no nie wyobrażam.
Z Bełchatowem sądzę, że trzyma bramkami, jeżeli nie wygrają, to Leśnodorski znowu sprzątnie.
Teraz
A nie wiem, czy słyszałeś rozmowę Leśnodorskiego w Cafe Football, ale to chyba w tej dogrywce internetowej.
No nie mam teraz Polsatu Sport, więc nie słyszałem.
No, to ci powiem, że była taka sytuacja, rozmawiali właśnie z Leśnodorskim Kowalczyk, Kołtoń i Bożydar Iwanow.
I Iwanow powiedział, czy będzie czystka po sezonie w Legii. Kogo zamierza kupić, kogo zamierza wyrzucić z zespołu. I tam były rzucone nazwiska Kneżewicza i Antolovicia. Pamiętasz jeszcze takich zawodników?
Weź przestań.
No i Leśnodorski powiedział, że Antolovicia to on nawet na oczy nie widział, po czym się panowie się roześmiali i właśnie skwitowali to tymi słowami, że może nawet lepiej.
Może to i lepiej. <laughs> No tak, no. Marian Antolowicz, no jedyny jego dobry występ, jaki pamiętam, to u siebie z Cracovią, jeszcze tam w drugiej bodajże kolejce.
To on grał?
Grał i nawet ze dwa razy wyjął sam na sam wtedy z tą Cracovią, przegrywali 1-0.
Chyba ze 4 mecze.
Nie wiem, czy pamiętasz, że był taki mecz, gdzie Maciek Iwański z wolnego pośredniego za przetrzymanie piłki strzelił na 2-1 w doliczonym czasie gry, bo Legia zaczęła wtedy od 0-3 w derbach z Polonią, no i taki drugi mecz mieli, słabo zaczęli, ale wymęczyli.
A tak.